Audycja Era Wodnika. Wtedy Wszechświat będzie Wam służył. Moi drodzy, nasza duchowa ścieżka bezpośrednio wpływa na miazmę naszej Ziemi, naszej planety. Często, gdy angażujemy się w życiowe sytuacje, które wydają nam się skomplikowane, to skupiamy się na tym, co idzie nie tak, zamiast skupiać się na tym, co nam się udaje. To drugie podejście przyciągnie więcej tego, co dobre dla was i będzie miało pozytywny wpływ na innych. Jeśli boicie się lub jesteście zaniepokojeni stanem swojego osobistego życia lub sytuacji na świecie, to miejcie świadomość, że jest to po prostu objaw większej energetycznej przemiany, jaka obecnie ma miejsce. To nie jest złe, to po prostu coś, co trzeba uwolnić, abyśmy mogli przejść do następnych etapów ewolucji. Możecie nie zdawać sobie sprawy z tego w tej chwili, ale kiedy za kilka miesięcy spojrzycie wstecz na ten okres, to zobaczycie, jak wiele zmieniło się na lepsze. Wiele z tych zmian będzie się wydawało nagłymi i nieoczekiwanymi, ale były uruchomione w tym czasie teraz, gdy wielu z was decyduje się podjąć wysiłek dostrojenia się do światła lub przywrócenia łączności z nim. Wam może się wydawać, że czynicie coś nieistotnego, kiedy medytujecie lub wysyłacie uzdrawiającą energię do kogoś lub czegoś, ale tak nie jest. Przyszliście, aby przynieść światło do tego świata. Im więcej pracujecie nad swoim uzdrowieniem, tym więcej pomagacie innym. W tej chwili światło zmienia wszystko. My widzimy, jak wiele nowych dusz przychodzi teraz na tę planetę. Większość z nich to istoty, które przyszły na pomoc Ziemi w tym czasie. Kiedy ludzie się budzą, to zaczynają pozytywnie wpływać na otaczające środowisko. Im więcej ludzi łączy się z energią serca, tym bardziej wpływa ona na cały świat. I chociaż wielu nadal ma do czynienia z osobistymi problemami, to jest to integralną częścią naszego własnego procesu uzdrawiania. Kiedy wy leczycie siebie samych, to automatycznie zaczynacie uzdrawiać ludzi wokół siebie i w ostatecznym rozrachunku cały świat.
Nadszedł teraz czas, aby ci, którzy zaczęli przywracać równowagę w sobie, zaczęli pomagać innym odnaleźć własną równowagę. Na tej planecie jest wielu ludzi szukających wskazówek, wielu z nich szuka wiedzy o sobie i o całym świecie, jaki ich otacza. Możecie powiedzieć: kochany duchu, pomóż mi uzdrowić siebie i innych. Pomóż mi zobaczyć prawdę o otaczającym świecie. Pomóż mi być kotwicą światła i miłości. Bez względu na to, co się stanie wokół mnie, jestem gotów, jestem gotowa służyć. Pokaż mi jak. Dając, otrzymujemy. Uzdrawiając innych, uzdrawiamy siebie. Jeśli mamy zamiar służenia, wszechświat będzie nam służył. Błogości i wdzięczność wszystkim, którzy wspierają i udostępniają tę pracę.